Cześć widzowie, witam was w nowym odcinku i odblokowałem dwieście gemów i mogę wreszcie przejść do challenge. To będzie krótki odcinek i przechodzę do challenge. Ja go przechodziłem, on jest bardzo łatwy. Możliwe, że go nawet za pierwszą próbą przejdę. O nie. Raczej nie. Raczej nie za drugą. Do trzech razy sztuka. No i do trzech razy sztuka i przeszłem the challenge. I to na tyle w tym odcinku. Jak widzicie, bardzo krótki odcinek. Dał mi orbsy. O, my level. You beat it? I guess I underestimated you. You want the prize. O! <gasps> Skrzynka. Uuu, dostałem odznakę. I będzie na pewno za chwilę ten gościu. Halo. Łe, łe, łe. Dobra, nie wiem, o co z tym chodzi. No i dobra. To na tyle w tym odcinku. I nara.